Dobra, dzisiaj idziemy do Husky Cafe. Wczoraj byliśmy też, ale niestety nie, nie, nie byliśmy ostatecznie, bo było po prostu, jak to nazwać? Nie było miejsc. A zobaczymy, jak dzisiaj będzie. Nikola już się pakuje, żeby tam wejść i wchodzimy do Husky Cafe.
Standardowo w każdej knajpie trzeba zdjąć buty.
Co nie?
No. Przecież słuchajcie, jak my byliśmy w Słowenii z psami i jechaliśmy do Chińczyków, to przecież my w pewnym momencie już się śmialiśmy, że moglibyśmy za zdjęcia z psami robić opłaty pobierać. Nam nie gwiazdki je robią.
Cheesecake.
Mówiliśmy, że to jest pudel, to było w ogóle
Smaczne. Zamówiłem kawę, kawę latte z chili, specjał, specjal Marty, oprócz tego cheesecake'a. Bardzo dobre. Dobra, moi kochani, idziemy na kolejny luźny trekking. Dzisiaj jest ostatni dzień naszego pobytu, więc dzisiaj jeszcze trekkingujemy. Idziemy sobie na majestatyczny, majestatyczną górę koło naszej wioski Longyearbyen. O, już wam ci pokazuję. O, idziemy tutaj na tą góreczkę, żeby sobie, żeby sobie pooglądać fajne widoczki. No, ja wiem, że w Svalbardzie jest wiele jeszcze ciekawych miejsc, takich jak jakieś Ghost City, co nie, jakieś inne wioski rybackie, jakieś lodowce, tylko że lodowce to bardziej w okresie zimnym, zimowym, my jesteśmy w okresie letnim, gdzie się skuterami śnieżnymi jeździ, więc tak naprawdę, żeby w pełni doświadczyć Svalbardu, powiem wam, to powinienem to jeszcze wrócić na zimę, bo w okresie letnim tutaj opcje są mocno ograniczone. Niestety też nie udało się zobaczyć żadnego misia polarnego, no bo są mega przebiegłe, co nie? Mega przebiegłe istoty, ukrywają się praktycznie i unikają człowieka, polują na ludzi, kiedy tylko jeden oddali się od stada, co nie? I wiadomo, no wiecie, jakie są misie polarne, co nie? Yy, atakują oczywiście stadami albo hordami nawet, są bezwzględne, więc każdy, kto zobaczy misia polarnego, prawdopodobnie nigdy nie wróci i nie opowie temu tego reszcie, ponieważ zostaje rozszarpany, póki zdąży wypowiedzieć słowo miś polarny.
Tak właśnie wygląda. No. Więc dzisiaj luźny trekking. Wiele miejsc jeszcze na Svalbardzie byłoby do zobaczenia, ale tak jak mówię, no niestety zabraknie czasu. Okres też nie do końca sprzyja. Kiedyś chyba będzie trzeba tu wrócić w okresie zimowym po prostu i tyle. Dobra, idziemy na mały trekking. Elo. Dobra, Monika, gdzie są k***a misie polarne, ja się pytam.
E, spokojnie, e, miś polarny przyjdzie dzisiaj w nocy.
Mam nadzieję, k***a, bo nie pojechałem na Svalbard, żeby nie zobaczyć misia polarnego.
Dzisiaj będzie miś polarny, ja wam obiecuję, że on będzie.
Zrozumiano? No, ma być miś polarny, inaczej wiesz, inaczej pogadamy.
Tak, będzie, będzie miś polarny, promise.
No, mam nadzieję. No i tak właśnie się rozmawia z przewodnikami. <laughs>
Uh, the likelihood of seeing them are not so high in this area. So you don't really end up in situations that are scary most of the year. I have like we have had some sketchy situations previously this year, uh, but it went fine, thankfully. Um, but uh, you have to practice because <laughs> you will never get enough practice from simply having those situations.
Czyli tutaj się kończy strefa bezpieczna, wychodzi na to.
A tam jest nasz hotel. Jak widzicie, zawsze mieliśmy kawał drogi, żeby dostać się tutaj do centrum. Ale tak my lubimy. No i weszliśmy na tą górę, co tu dużo gadać. Dzisiaj mroźnawo, ale słoneczko świeci. Jest naprawdę beautiful, zobaczcie. Ładnie to wygląda, co nie?
Kusi, żeby zrobić sobie na tym zdjęcie, ale...
Dzisiaj można powiedzieć, że jest totalnie, ale totalnie bezchmurne niebo.
But people don't really know where Norway is. I went to India a couple of years ago, and they didn't.
Idealna pogoda na jakieś trekkingi, widoki majestatyczne.
They had no idea where Norway was.
Niedźwiedzi polarnych w polu widzenia brak, a szkoda.
I think they are country.
Chociażbyśmy prawdopodobnie już byli martwi.
Yeah.
No i co dużo gadać.
A lot of Norwegian people travel.
Yeah.
Kolejny trek zaliczony. Tam jest nasz hotel. I tutaj trzeba było iść do miasta. Kupa drogi. A tam jest renifer. Tak. Renifery potrafią latać. Wiemy to, ponieważ one zaprzęgają wozy świętego Mikołaja. To jest prawdziwa historia, zaufajcie mi.
Jesteśmy w Svalbardzkim Muzeum, zwiedzamy Svalbardzkie Muzeum, najbardziej większe i najbardziej popularne w tych stronach.
Jedyne.
Wchodzimy, jedyne nie, no nie jedyne, bo jeszcze jest nordyckie.
Jedyne. Jedyne svalbardzkie.
Dobra, otwieraj to. No, wejście i możesz wejść. W sumie dwie, kilka osób mogłoby wejść na jeden bilet, ale nie będziemy tacy. Dobra, wchodzimy. No i zaczęło się. Patrzcie na to, jakie fuczysko. O, gigantyczne.
Nie don't touch, nie?
No.
Dobra, no niestety chciałam, chciałam touchnąć, ale...
Jest. A nie, a nie jest napisane, że nie można?
No, don't touch it.
Nie, no jak gdzie jest napisane? Tak nie ma.
U. Ale mewa wielka w ogóle.
Patrz, mewu.
Wielkie mewu.
Jakie fuczysko.
Kręg wieloryba.
Kręg wieloryba. O kurwa, ale bydlaczy.
Chyba.
No, może być.
Nie widzę.
Bydlaczy wielorybi krąg. Co nie, może być.
Albo tego jednego, bo tu jest w ogóle, nie wiem, czy słyszałeś, że jest legenda o jakimś potworze, który właśnie tutaj krążył.
W sumie. O czym? Czyli jednak jest jakiś potwór. Tak jak jest potwór Lessie, to z Loch Nessa.
No jest jak jest Nessie. No. Bo zdjęcia wszędzie są, znaczy takie pamiątki z tym potworem są.
No. Może być. Może być, dlatego nas wszędzie ostrzegali.
Nie wiem, czy to jest potwór, czy to jest potwór, czy to jest faktycznie zwierzątko, które tu kiedyś żyło i znaleźli kości. Tego nie wiem.
Potwory morskie. Tutaj nawet są na mapie, są nawet potwory morskie przecież zaznaczone X D. No zobacz. Normalnie potwory morskie są zaznaczone.
Ej, faktycznie.
No. Na mapie starożytnej.
Pomacać futerka różnych zwierząt. Ej, kość.
Albo kości możesz dotknąć. Albo ślady zobaczyć.
Ej, ej, nie głupie, poczekaj, bo to jest... To jest, ja będę zgadywać, będę zgadywać, jakie to zwierzątko. Tylko teraz muszę zapomnieć. Brrr, dobra, zapominam. Dobra, uwaga. To będzie lis. Ha! O, i tak wyglądają lisy polarne, jak jest yy, wiosna. Co chyba jeszcze ciemniejsze. Dobra. No tu, poczekaj. To też jest lis, tylko chyba... No, tylko zimą. Dobra, strzałka nie mówi mi nic totalnie. A nie, to ptak, to mewa będzie.
Jakiś ptak. No, jakaś, jakaś mewson jakiś.
No, jakiś mewa. Tu widziałam renifera, sorry. Widziałam go już.
Rajnefer.
To jest foka chyba. O kurde!
O, gąś.
Ptak!
To jest jakaś gąś. To jest kupa gęsi po prostu.
Kupa gęsi. To jest renifer.
Tak, renifer, ślad renifersa.
To chyba też mewa.
Tak, mewson.
No to tu widziałam fokę.
To już Foxon.
A to będzie misiu.
Nie. Misiu?
No, misio. Chcesz pogłaskać misia?
Misiu. Pokaż.
Ej, fajnie. Ciekawe, czy prawdziwe.
Ciekawe, no.
Chyba prawdziwe.
Nie wiadomo.
O, ale śmieszne futerko ma.
O kurde, co to?
O nie!
O nie, mały misiek.
Boże.
Tak chata kiedyś wyglądał na Svalbardzie.
Ale jak drewnem pięknie pachnie.
Co nie?
Jak w saunie.
Futerks, futerksa.
Ale oni niscy musieli być, patrz.
No kiedyś ludzie w ogóle byli niżsi, co nie?
Ja, ty, ty głową walniesz.
Zresztą, no zresztą wiesz.
A pokaż, ja nagram. Jak, jak uderzysz głową.
Zresztą, zresztą tak to działa przecież kiedyś, czym mniejsza chata, tym lepiej się nagrzewała, pamiętaj.
A nie, nie uderzysz głową. Ale czubkiem.
Więc ona, ona nie mogła, ta, ona nie mogła być za, za wysoka, bo to wiesz, bo ludzie, bo to musiało się nagrzać, to musiało być małe.
Masz za długie włosy na to. Dobra, dawaj, teraz ja cię nagrywam.
Nie.
No nie, no co? Ty opowiadaj trochę ciekawostek o Svalbardzie.
Ale ja nie będę opowiadał, dzisiaj mamy, dzisiaj mamy ten element zwiedzaczy. O, idziemy dalej. O, i tak też żyli tutaj, zobaczcie jak to fajnie.
Czekaj.
Patrz, jakie grube skarpety mieli.
O kurde, jak oni w tym potem w butach, chyba bez butów.
No, grube skarpety. I patrz, kominek był i tu wiesz, trzeba było nagrzać taką małą ruderę. To myślisz, że co? To właśnie musiała być niska.
Ale no patrz, jakie łóżeczko mini. Ja bym się tu nie zmieściła.
Ty, nie no, to byś się zmieściła, bo jesteś mini.
A to co to? Jakieś narzędzia.
No.
Dobra, dawaj, prowadź dalej.
Chodźmy.
Bladii, Bladii bawi i uczy.
Uważaj. Musisz ten. Mówię ten. Zobacz, znowu nie mam tych ska- no, dzisiaj bez tych chodzę. Samych skarpetkach. Chodźcie. Chodźcie, to jest takie specjalne muzeum. O. Patrz jakie morsy, morsy, nie? O, patrz jakie morsy. Tutaj jest w ogóle jakaś ten historia opowiadana.
No to opowiedz.
No, nie, no nie będę opowiadać, bo...
Ej, to jest jakaś przykra historia.
To jest jakaś przykra historia.
Oni misie łapią.
No, jak po... To jest przykra historia walki ludzi ze zwierzątkami. No.
I to naprawdę wygląda, jakby to była jakaś bitwa między ludźmi a zwierzętami.
To, to jest, no... Tak troszkę wygląda.
O Jezu, biedne misie.
W ogóle jak pierwsze strzelby. Pierwsze. No, a tu jest chyba jakiś film nawet. Historyczny.
O, akurat strzelba, ale to ciężkie musiało być.
Na serio? To jest pułapka na niedźwiedzie?
To był pistolet, patrz. Tu jest pistolet.
O kurde, faktycznie.
Ole jaja. Ej, dobra.
Że z bronią.
Dobra, ogólnie rozkminialiśmy, co to jest. I to jest pułapka na niedźwiedzie. Z bronią. Tam jest broń.
Ale...
Nie chcę tu wchodzić, bo nie mam butów. Ale tu jest broń i jak one pociągały za ten chleb, to ta broń chyba wypalała.
Te. Albo był gościu, który czekał.
Ja, nie no, nie no, bez sens.
No, no tak, kopalina leżąca. Bo łatwiej widocznie.
Boże, te obrazy są straszne. Nie mogę na to patrzeć.
No, stare, stare te dzieje, no niestety.
Northern Lights, czyli latarnie.
Naciśnij. Możesz nacisnąć przycisk.
Put the button.
To zrobiłeś?
Nie.
O nie, no zrobiłaś, zorza polarna się pojawiła, zobacz. Nareszcie ją widzisz, Nikuś.
O!
No.
Zorza polarna.
Nareszcie widzisz ten. Jest, widzisz Northern, żeby zobaczyć Northern Light.
No? Nie, nie wiedziałam, czym jest Northern Lights.
No i zobacz, zrobiłaś zorzę polarną nareszcie.
Ja.
Nareszcie ją widzisz, Nikuś.
W końcu.
Nareszcie.
Co zrobiłam?
O nie, coś uruchomiłaś.
Zmieniłam kolor? A global warming.
A, topniesz lód. Chyba, poczekaj.
Patrz, to nie.
Topnieje. O kurde, coś ty zrobiła, Nikuś.
Ale bajer.
Nikuś, co ty narobiłaś? Nikuś, co ty zrobiłaś?
O nie. Ups. Ups. Ale dobre to jest.
Ale żeś narobiła ambarasu. Pewnie w czasie rzeczywistym to się roztegowuje.
<laughs> Gdzieś umarł jakiś lodowiec.
Masakra.
Biedny lisek.
No.
O patrz, mewy skubią fokę.
O kurde, ale gruba scena.
Jakim cudem żyją tu takie bydlackie, yy, tak. Bydlackie, pokaż bydlackiego pająka.
Gdzie? O kurde, ale bydle.
To jest niemożliwe, że taki bydlak tu żyje.
Nie no jest, możliwe, bo go tu nie było.
Czekaj, sprawdzę, znajdę to. Same ryby?
To są różne ryby, gdybyś chciała się dowiedzieć o rybach.
A. No a ja chcę o pająku.
No.
I co?
Gdybyś myślała, co zjeść dzisiaj na obiad, to właśnie tu się dowiadujesz. To jest menu rybne.
Nie no, <laughs> tak to.
<laughs> Ostatni look na piękny Svalbard. I tak, moi drodzy, kończy się nasza niesamowita przygoda w arktycznym Svalbardzie. Jeszcze nigdy w życiu nie byłem tak bardzo na północy jak dzisiaj, tak bardzo blisko biegunu północnego. Nigdy nie doświadczyłem dnia polarnego Więc był to naprawdę niesamowity wypad. Pomimo tego, że nie udało zobaczyć się misiów polarnych, uważam, że to był bardzo, bardzo fajny wyjazd na plus. Pogoda dopisywała, było mroźnie, ale bardzo często też słonecznie, więc ogólnie rzecz biorąc, no to dużo gadać. Mega fajny wyjazd. Troszkę pieniążków wydaliśmy, no ale wiadomo, lubimy po, po burżuju, zwłaszcza Nikola, która ciągle ma pieniądze na jakieś głupoty, co nie, i na jakieś jedzenie w knajpach, drogie trunki i tak dalej. No ale jest jak jest i co? I wracamy, wracamy do życia. To był właśnie był, moi drodzy, luźny, spokojny Svalbard, moi kochani. Bardzo fajny wyjazd. Co tu dużo gadać. Dobra, elo.